No to Benz. Jedziemy. Motocykl za długo stojąc w garażu to nie może stać. Ktoś kamperem przyjechał. No Kowal, miałeś rację co do rękawic. No bo się zajebiście jeździ w nich. Powiem tyle. Tu mamy pałac. Piękny. Spójrzcie. O. Zakaz opierania rowerów i ogrodzenie. No, tutaj mamy Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Kościelcu. A kiedyś nie było. Kiedyś nie było. Zakaz wstępu. Niebezpieczeństwo. Ale my wchodzić nie będziemy, tylko o, widzicie, chwilę tylko. No to go! Skorzystając z okazji, że jest taka ładna pogoda, to trzeba było się trochę przejechać, bo motocykl za długo stojąc w garażu to nie może stać. Zobaczymy, co kroi się na zamku. Ktoś kamperem przyjechał. Nasz kolski zamek. Ruiny zamku. Ale my jedziemy dalej.
I used to sleep with open eyes. I used to breathe just to keep us alive. Now all I can see is we're drifting apart. I can't believe how it all turned dark. Bring me the light, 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 bring me the light.
Zawsze tylko tymi drogami publicznymi człowiek jeździ, a przecież Honda jest stworzona do takich terenów, bo przecież to jest Varadero, nie? Honda, tak więc ona się niczego nie boi. Ha. BMW. Ciekawe, co panowie tutaj robią. No Kowal, miałeś rację, co do rękawic. No bo się zajebiście jeździ w nich. Powiem tyle.
Tu mamy pałac. Piękny. Spójrzcie. Aha. Zakaz opierania rowerów i ogrodzenie. No, tutaj mamy Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych w Kościelcu. Bardzo ładny pałac. Jedziemy na dół. I to nie było zakazu, nie? O, cyk, można sobie powędkować. Tam jest jakieś coś. Kiedyś wjechałem od tamtej strony, od strony wału. Teraz już nie pamiętam jak. Mam nadzieję, że tam ta droga jest, to wyjedziemy tamtędy. No, ciekawe, czy tu ryba jest. To należy do PZW należy. Ten zbiorniczek tutaj. Ale ciekawe, czy jest, nie? O, spójrzcie. Tutaj z pozostałości ruin z pałacu, czy to zamku? Nie wiem. O. Idziemy tam na górę, nie? O to mi chodziło. Ogrodzone jest. A kiedyś nie było. Kiedyś nie było. Zakaz wstępu. Niebezpieczeństwo. Ale my wchodzić nie będziemy, tylko o, widzicie, Chwilę tylko. I gdzieś tu droga była. O. Tak to się przedstawia dookoła. O. Zakaz wstępu, bo to już jest kilka dobrych lat tu stoi i to już wszystko niszczeje. Pokażę wam, jak to wygląda z drugiej strony. O. Tak to wygląda z drugiej strony. No, może bym przeprowadził motocykl tu, będzie fajne zdjęcie. Dobra, lecimy dalej. Dziś jest odcinek po bezdrożach, a tam kurde, tam jest droga? Gdzieś ta droga jest tutaj, kuźwa. Ale dobra, nie będziemy kombinować. Pojedziemy tu.
Nieoznakowani Skoda droga krajowa 92.
Aha. Ale mi wydarła tą papę do tych słuchawek. Muszę trochę tu przyciszyć, bo przecież to człowiek ogłuchnie. O. Ale musimy jechać w tą stronę. O. Egzamin na wzniesieniu bym zdał.
I'm a hunter, tracks in the snow, and I'm friends with the cold rain and thunder. Frozen to my bones, I'll never get tired of the enemy. Got them both pulled tight in front of me. I'm a hunter with an arrow in my hand. Hear the shadows follow me over the hills and the evergreen. Trade my soul for a chance to carry on into the wild. Na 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 na.
No, to by było na tyle. Krótko, ale fajnie. Z takim małym celem można powiedzieć. O, jest i ninja. Bo też jeździł. To by było na tyle. Tak więc trzymajcie się. Do następnego razu. Tak więc i życzę obfitych jajek, wesołych świąt wielkanocnych. Na razie, hej.
Into the wild.